Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie w Śnieżki. Słuchajcie, wszyscy wrócili z, ze szkoły do domu i tak, trochę się podziało, troszkę pograłam jak zawsze i słuchajcie, dzieci wyskoczyło nam z kołyski. Także tu jeszcze sobie drzemie, ale za niedługo Fiona nam się pokaże. I powiem wam, że jest ładna. Trochę się martwiłam, bo ta nasza reszta dzieci to taka średnio. <laughs> Szczerze powiedziawszy. E, troszkę się martwiłam z tego powodu. No i tak, kochani, co my tutaj robimy? Dzisiaj robimy podwójne urodziny, w sumie to poczwórne urodziny, bo chciałabym już postarzyć nasze najmniejsze członki, ro-, e, członki, <laughs> członków rodziny, tak. No to, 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 to ładnie, Haniu. E, żeby tutaj już no troszeczkę szybciej to szło, a zresztą oni są już tak wykokszeni, słuchajcie, Kane to ma aż trzy na piątela. E, tutaj Aleksowi trochę poszło gorzej, no ale nic. A tutaj widzę, wszyscy są jacyś tacy nie, niezbyt po tej szkole, także weź sobie oglądnij se film. Ty tu z siorą, chodź, a mamula zara ona tam skończy. No i pięknie. Ty co tam? Pytasz o poradę. O Boże, najlepszy pustostworek. A, bo są równie potężne, niech i tak będzie. Dobra, sprzedamy to za tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. Jezu, jaka cena. Ogólnie dobrze już zarabiamy, wam powiem. <laughs> Że dobrze już zarabiamy, tego trzeba już obudzić. Właśnie, młodej zrobiłam, słuchajcie, już tutaj na dole. Będzie sobie spała tutaj na dole, będzie miała bliżej do mamy, mama będzie miała bliżej do niej, a tam za niedługo zrobimy, no trochę przemeblowanie, bo będziemy mieli miejsca. Jak zawsze zresztą. Czy ty musisz żreć ten chleb teraz? No musisz. No ale nic, dobra. Matka, ty idź po niego. My tutaj poczekamy, chodź tu, pogadaj do nich. E, ogólnie dzieciaki są szóstkowe, także mamy prawo je już tutaj zrobić, e, doroślejsze. E, nasza dwójeczka, Antoni i Liliana, poznali już, słuchajcie, nowych ludzi, są troszkę od nich starsi, tak? Mamy Klarę, która jest tutaj i jej brata. Tylko gdzie jest jej brat? A, i Daniela. Bardzo ładni symowie. Daniel ogólnie sam taki wyszedł. Nic mu nie zrobi-, nie robiłam, tak? Nic mu nie zrobiłam też. <laughs> Także no, dobra. Czas na urodziny. Dobra. Ocie panie, to żeś wyszedł. No nie powiem. No dobrze. No i co? No i ładnie, porozwijane. On, słuchajcie, był niezależny. I dla Kane'a ogólnie to ja bym mu dała motoryczne. Dobra. I tutaj, gdzie, gdzie to było? I znowu mam po angielsku T, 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 T. I chciałabym, żeby był perfekcjonistą. Także to będzie Kane. On tak zawsze wszystko chciał pierwszy robić, więc niech i tak będzie. Dobra, tam się jakieś sprzątaliska robią. A teraz Matula, weź dodaj, zanim ktoś to zeżre. Dodaj świeczki urodzinowe i zaraz drugiego młodego postarzymy. Nie dotykać, nie dotykać. Tu jest tyle simów, <laughs> słuchajcie, w tej rodzinie, że ja już nie daję rady. E, dobra, pomóż zdmuchnąć świeczki. Teraz będzie Alex.
No i co będziemy śpiewać, Haboborbna? Chodź usiądź tu. Młody, ty też usiądź tu. Ta się w ogóle lampi. To jak już nie chcesz śpiewać Haboborbna, to weź ją... Nie, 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 moment, weź jej pomóż. Boże, nie wiem, gdzie to jest. To chociaż może ją poucz mówić albo coś, niech i tak i będzie. Dobra, ma, ma, matka do ciebie. Cze-, czemu ty tego nie robisz? No już, pomóż zdmuchnąć świeczki. No i mamy Aleksa. Fianka, czy ty... To tak, ona sobie tutaj siedzi. Zaraz ją przebierzemy, żebyście mogli ją widzieć w tym normalnym ubraniu. No masz, zaproponuj jej. Czy my możemy? Już, tak? Jesteście gotowi? Młody, hops. No i lecim. No i pięknie. Ogólnie plan na jutro jest taki, że wszyscy się muszą odchudzać. Idziemy wszyscy na siłownię, bo słuchajcie, te moje simy to się zapuściły. Dobra, haboborna. Nie teraz, nie teraz, kochana, nie możemy teraz. W sumie powinnam ciotkę zaprosić, no ale nic, dobra. <laughs> Następnym razem. Mhm. I akurat, żem tak zrobiła. Dobrze, cecha bonusowa, cudownie, cudownie. No i okej. Dla niego chciałabym sobie społeczne. No i Alex, Alex będzie tutaj. Zróbmy mu towarzyski. No i ładnie. A w ogóle ty blondynek żeś wyszedł. Uuu, skąd blond, to ja nie wiem. No ale dobra. Okej. Okay. Dodaj świeczki urodzinowe, bo to jest jeszcze nie koniec. To jest jeszcze nie koniec, moi drodzy. Ja wiem, że już dużo mieliśmy, ale tutaj dzieciaki też się muszą nam postarzyć. Nikt nie tyka tego, nikt nie tyka. Dobra, spróbuj Lukru pierwszy, a potem Karolina będzie druga. Jezu, się tu ciasno robi, matka się tam zadziałała. Po prostu świetnie. Dobra. Okej. No to co? Czy ja jestem gotowa na to, żeby ich zobaczyć? A co oni będą? Nie wiem, czy jestem gotowa. Ten w ogóle różowe włosy, no po prostu zarąbiaszczo. Dobra. E, to tak, słuchajcie, Karol... W sumie Karol mógłby mieć wiedzę i co? Chciałbyś być jakimś ambitnym studentem, a nie, że i tak będzie. E, no i teraz tak, musimy... Żarłok w sumie no, według mnie to jest negatywna cecha, więc nie będzie negatywna cecha. No i zróbmy z niego, słuchajcie, zapaleńca, niech będzie. Dobra. Jezu, stary, no ty wyglądasz jak taki zapaleniec, o cię panie. Jezus, co te simy robią? Co te simy robią? Dobra, dodaj świeczki urodzinowe, no i Karolinka. Czy wy się możecie stąd troszkę ruszyć? Chodź tu. Młody, ty też chodź tu. W ogóle jaką masz fajną tego z żyrafą. Nie wiedziałam, że w ogóle taka jest. No i zdmuchnij świeczki, kochana. Dmuchamy, dmuchamy, bo to już jest osiemnasta.
No i Karolina. O, Karolina w sumie nie taka brzydka wyszła. Dobra. Słuchajcie, Karolina, e, ona chce, ona jest kreatywna, także jej bym dała właśnie z kreatywności malowanie. E, I tutaj myślałam, słuchajcie, o smakoszce. Bo mamusia tak dobrze gotuje, także no, ucie, panie kochana, musisz się odchudzić. Boże, skąd oni mają takie twarze, te moje simy? No nie wiem, nie wiem. Dobra, kochani, słuchajcie, tutaj sobie zatrzymam. Pójdę sobie do kasa, e, zrobię i w kasie i się tam usłyszymy. Okej, kochani, słuchajcie, jestem w kasie. Obiecałam wam, że pokażę wszystkich z bliska, także jestem. Tutaj mamy Fionę i wydaje mi się, że Fiona chyba zostanie jednak naszym kopciuszkiem. <laughs> Zobaczymy. Jeszcze nie zdecydowałam. Także tutaj jest Fiona. Słuchajcie, ona ma taką śliczną sukienusię. Taką, o, i tu ma takie papućki. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy mam jakieś powalające te stroje dla tych dzieciaczków, ale tutaj jest taka ładna, e, starodawna sukienusia. Tutaj ma takie, do spanka to chyba już widzieliście wcześniej. Tu ma taką ładną sukienusię. Taka niby prosta, ale ładna. Tu ma takie... Tego chyba nie będziemy już korzystać, bo się robi coraz zimniej, także wiecie, tu ma znowu sukienusię na ciepło, raczej ciepła też już dziecko nie ujrzy. No a tu ma takie z gry, tam nie, nie kombinowałam, bo po co. Dobra, zacznijmy sobie od Aleksa. Tak jak widać, że robiłam im stroje. Aleks jak wyskoczył sobie w tej żyrafie, to ma żyrafę, mi to nie przeszkadza, zmieniłam tylko włosy, oczy znowu mają jakieś takie dziwne. Ja nie wiem, chyba to chyba Śnieżka ma takie dziwne te oczy, ale no dobra. Potem tutaj chyba wszystko będzie miał z gry, bo ja tam dla chłopaków nie lubię. Tu ma tylko taką inną koszulkę. E, tak, tutaj chyba wszystko z gry, z gry. To też. No i to też. Także chłopcy nie, ja tam chłopców, wiesz, oni nam do szczęścia niepotrzebni do tej serii, także chłopaki tak trochę po macoszemu. E, tu dałam mu tylko taką koszulkę z takim śmiechowym dinozaurem, a tak to słuchajcie, wszystko tutaj już jest z gry. Widzę, że mu się kolor włosów zmienia. O, tu ma jeszcze tak troszeczkę bardziej modowo, ale to by było na tyle. No i kochani, jaka Karolina jest dżaga. No usta, słuchajcie, to ona ma idealne, nie? Ale no może troszeczkę za duże, ale i tak kobitka jest piękna. Ja pierdzielę, ja byłam przygotowana na jakąś tragedię. Co prawda powiem wam, że bez modów była tragedia. Bez modów tak. <laughs> Ale z modami już jest lepiej. W ogóle wszystkie te moje dzieciaki są tak grube. Muszę je tutaj odchudzić. Także tutaj porobiłam różne. Tu akurat oni wszystko zawsze mają z modów, bo tu już mam. Także różne stroje. Ten mi się strój w ogóle podoba, jak ja jej tu dałam. Słuchajcie, łuszta cię pierdzielę. No.
Będzie brała, będzie brała chłopców, ja wam mówię. Tu jest przepiękny strój do pływania, taki się tu świeci, super on jest, naprawdę mi się podoba. Tego oczywiście ja nie mam zielonego pojęcia skąd. Tu ma taką ładną sukienkę, będzie sobie chodzić, no bo jak ona taka artystka, to wiecie czemu nie. No i tu jest boski strój, teraz na zimno. Po prostu świetne jest to. Też oczywiście nie wiem skąd, ale dobra. No już z bratem tak wesoło nie było. Także Karol, pokaż ty się tu. Ogólnie jak nam wyskoczył w tych różowych włosach, to myślałam, że zacznę płakać, ale wiecie, podawałam modę i tak dalej, i tak dalej, już nie wygląda tak źle. Także to jest jego główny strój. Potem tutaj tak ładnie będzie wyglądał, jak mama może kiedyś w końcu będzie miała ten ślub, <laughs> zobaczymy. E, tutaj jest chyba z gry, tu też będzie z gry, tak. Tutaj mu dałam tylko taką śmieszną kurtkę, jakby tacie potrzamał, bo tata też w takiej chodzi. Tu jest z gry, tu jest z gry. No i tutaj ma taką, słuchajcie, zaczepistą kurtkę. No. To jest chyba oddarte siedem siedem, chyba. Także wpiszcie sobie, jeżeli byście chcieli. No i słuchajcie, co ja to nie pokazywałam wam, ale oczywiście zmieniłam Antoniemu, zmieniłam trochę włosy, bo jakieś takie, wiecie, ściągnęłam, także Antoni teraz wygląda tak, trochę... Nie jestem wciąż przekonana e, do tych rzęsiorów dla tych męskich simów, no ale dobra, niech i tak będzie. No i pokażę wam właśnie, jak to wygląda. No Śnieżka tutaj też ma tuszę, także trzeba iść. Słuchajcie, ściągnęłam taką fajną parcelę, także będziemy iść. Ja już tu klikam dalej. Także chodźmy dalej. Nie wiem, czy dzisiaj zdążymy, pewnie nie. Raczej nie, bo dzieciaki muszą zrobić zadania domowe, także już dzisiaj nie zdążymy pójść się poodchudzać, ale ze Śnieżką jutro jak najbardziej zaprosimy sobie naszą ciotkę. No i myślę, że dziewczyny pójdą, bo chłopaki to tam, chłopaki to tam wiecie. Oni nie muszą. Oni akurat, chłopcy nie wyglądają, słuchajcie, jeszcze tak źle. Dobra, już jakoś ta nasza rodzina się tutaj prezentuje trochę lepiej. Ja już tutaj patrzę, no co, wy macie pracę domową do odrobienia, no co. Także przestanta mi tutaj. No i odrabiaj ta lekcję wszyscy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak już żeście się zestarzeli, to nie ma bata. Trzeba odrabiać. Oho, pociąg u mnie jedzie. Po prostu świetnie. Dobra, Matula, weź ją tutaj obejmij czule. Zobaczymy, o co jej będzie. Powiedz, że jej nic nie będzie. Dokładnie. Dobra, młoda, już tu, tu starczy, już tu starczy, już jest dobrze. A to co to? Uuu, flirciarski dzień w szkole. Dobra, dobra. I słuchajcie, musimy tutaj wyburzyć to miejsce. Szkoda mi, bo ładne to jest, także chyba to zrobię przy was, już nie będę tam tego wycinać. E, na szybciora tutaj się tylko pozbędziemy. No, kot może zostać. Zabawki to najwyżej... Mm, ta, tam je postawię. Damy, słuchajcie, tutaj na dół. Hono tutaj, dobra, zabawki są.
To w sumie też by mogło zostać, ale bym je postawiła gdzieś, gdzieś tu. No dobra. No i teraz tak, słuchajcie, musimy się pozbyć tej ściany tutaj, bo ona nam nie jest do niczego potrzebna, jak one już nie są takie małe, te dzieciaczki. Także weź się pozbądź tej ściany. No i jakoś tutaj to trzeba będzie rozplanować. To troszeczkę przesuniemy, tak żeby oni tu mogli przechodzić. Myślę, że im tu da radę, a jak nie, to będziemy coś myśleć. No i te piękne łóżeczka idą w odstawkę. I weźmiemy sobie te, tylko inne kolory oczywiście im zrobimy. No i już tutaj dzieciaki będą miały gdzie mieszkać. Już jest dobrze, już nie jest tak źle. E, o, jaka ładna ta jest. No i mogą być takie dwa dla chłopaczków. Tu weźmiemy te takie malu-, malutkie. Czy ja was mogę wziąć? Nie mogę wziąć, bo coś kliknęłam. No i znowu coś kliknęłam. Czemu ja tego nie mogę złapać? Czy wy jesteście jakieś... Aha. Jakby nie, gra nie wyczytuje tych małych cośków na tej ścianie. No dobra, jak nie wyczytuje, to już trudno. Tutaj w ogóle te... O, możemy tak tu do góry. No i tak, słuchajcie, chciałam jeszcze kupić um, do malowania sztalugę. Dobra, rękodzieło bez przyłącza. Dobra, dobra, niech i ci będzie. Tylko tej sztalugi to tak... Znaczy, no mogłabym ją postawić tu, nie? Od biedy. Tu kot w ogóle lewituje, bardzo dobrze. No, chodź żeś tu. Nie wiem, zrobimy ci takiego ciemniejszego. Te zasłony się pozbędziemy i użyjemy chyba tych. No dobra. Tutaj kawałek przesuniemy, żeby było jakoś tak bardziej. Czy one są jakieś ciemne? Nie ma żadnych ciemnych. No, no to niech będą takie. Dobra, myślę, że tu się chyba wszystko... Wszystko uda. Czy ciebie mogę jakoś tak ciemniej? Mogę. No, okej. Mam nadzieję, że oni się tu wszędzie dostaną, także kontynuujemy. Nasze dzieciaki się rozrastają, to i pokoje muszą się rozrastać. No i dobra. Młoda, tu już ci lepiej. Będziesz sobie gaworzyć do mamy. Trzeba ci już coś tu zacząć wbijać, także mama, poucz ją czegoś. Nie wiem, popraw jej na początku humor, zanim ją pouczysz, bo jej się już potem nie będzie chciała uczyć. <laughs> Jak to każdemu, nie? Dobra. Weźmiemy fiszki.
Arb.
A poucz ją podstawowych potrzeb, bo ja nigdy tych moich dzieci nie uczę tych podstawowych potrzeb.
Nyla.
Czy ty już zrobiłaś zadanie domowe? Jak tak, to weź pomóż mu przy odrabianiu, a ty nadal dorobisz.
Banuna.
A ty? Nie wierzę, że... No, dopiero zaczęte. No to... Młoda, no. Dlaczego ty mi to robisz? Ciacho się w ogóle zepsuło. Świetnie.
No ładna jest ta simka, słuchajcie, ładna, podoba mi się, w ogóle dała mi takie długie paznokietki.
Leonard Furil.
E, bo pomyślałam, że skoro e, Liliana jest taka, no, bardziej sportowa dziewczyna, w ogóle podoba mi się ten strój, w jakim ona jest, e, no to ona już będzie, no nie jest aż taka kobieca.
Kanoba Maibu. Wanjini. Nikelna.
Za to Lilian, e, przepraszam, za to Karolina, no ona jest jednak kobitka, tutaj nie ma co, słuchajcie. Dobra, trzeba ją tutaj posłać do toalety. Chodź, kochana. Czy Matula, ty ją uczysz? Uczysz, ale też jesteś, no, w ciężkim stanie, powiem ci. Ale dobra, mamy jeszcze trochę czasu, żeby to wszystko poogarniać. Tutaj ci robią. Czy ty jak skończysz, to co, zdążysz młodemu pomóc? Chyba nie. No, no dobra. Karolina i Antoni bardzo się teraz przyjaźnią. O, okej, a właśnie, jak tam te nasze... No on lubi Karolinę, Karola trochę mniej, Aleksa i Kejna też nie bardzo, a swoją siorę, no siorę i mamusię lubi najbardziej, no wiadomo. Chyba sobie zrobimy, słuchajcie, jakiś wieczór filmowy czy coś, prawda, tutaj nie ma tyle miejsca dla takiej ilości dzieciaków, no ale dobra. Ej, młody, to w takim razie ty jesteś zmęczony, tak? Dobra, to chodź, chodź tu. Chodź tu, a ty co? Nie możesz usiąść i zrobić tego zadania domowego, bo ci coś przeszkadza, nie? No to tu chodź. Tak krzyczy, bo jej się coś nie podoba. Ucz się, dziecko, ucz, bo bez nauki to ty nic nie dostaniesz. Dobra reputacja. Okej, to coś nowego. Okej, Antek już skończył, to może... No dobra, pogadajcie sobie, tamta jeszcze robi.
Loya, Badanoosh, Weibo.
A co ci jest? Bo ty bardzo musisz do tej toalety. No to idź bardzo, no. Jak pójdziesz, to potem... Nie, nie możesz jeszcze, nie możesz. Dobra, to nieważne. Matulka, ty też byś musiała do toalety, jesteś głodna i niewyspana i wszystko naraz po prostu. Czemu to lewituje? No nic, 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 nic. Malutka, a ty kupczysz. No, ja wiedziałam, że będziesz kupczyć. Ja wiedziałam. No ale nic, dobra, to kupcz. I pójdziesz sobie tutaj spać. W ogóle to jest, słuchajcie, stajni Travelers. Takiego, że tak powiem, pakietu zrobionego przez fanów Simsowych. On już jest dostępny za darmo. Ja go, słuchajcie, jakby kupiłam w czasie pre- premiery, ale od tego <laughs> czasu nie miałam czasu zagrać. E, także bardzo polecam. Ona się chyba nazywa Harry. Chyba tak. E, robi też na YouTubie, słuchajcie, e, filmiki, także bardzo ją polecam. Robi przepiękne mody.
Wiem, że mam też chyba od nich kupiłam e, do łazienki. Także polecam. Czy ty żeś skończył? Jak żeś skończył, to, to weź graj z uczuciem, bo ty przecież lubisz. Który ty masz w ogóle już poziom? Nie możesz się tam dostać. Dobra, masz.
Oh, Blish.
Masz tu. O, prawie szósty. O cię, panie, to ty dobry jesteś. A ta jak tu rękę musi wyciągać, weź stara. <laughs> Ten stół jest jakiś zbaczony. Dobra, matulka tu, potem zje, potem pójdzie spać. Ogarnianie takiej ilości simów to jest po prostu tragedia, ale no.
Uh-huh.
No, już tak nie rzępoli, także jest dobrze. Weź sobie resztki. Dobra, combera weźmie. Ogólnie uczę też Śnieżkę e, piec, więc jakoś to tam jest. Tutaj trzeba im powkładać te zadania domowe, bo potem to jest po prostu wszędzie, nie? Masakra. No, proszę tu odrobić do końca. Nie ma, nie ma.
Oh, ship.
Ja wiem, że ty byś chciała z siostrą pogadać, jak to jest w liceum.
Oh, Weibo. Shabni Brifna.
Uwierz mi, nic dobrego, tak samo jak w podstawówce. Jeszcze spotkasz tych samych ludzi, uwierz mi.
Doyam Odalaba.
W sumie w tym świecie oni nie mają za dużo takich dzieciaków, co by były w ich wieku, co jest takie dosyć przykre, ale myślę, że potem jak ten postęp, mam nadzieję, jakikolwiek z tego będzie, chociaż na pewno wymrą nam to jakieś takie ćwiry czy coś, chyba że sama będę im coś dawać do robienia, no nie wiem, zobaczymy jeszcze.
Zimze. Away.
Ja nie lubię, jak właśnie te takie rodziny kultowe, one już tam przymierają, bo na przykład, no co, no, no nie ma, nie? E, gra sama nie potrafi zrobić tego, żeby oni się reprodukowali. <laughs> Może to źle brzmi, ale no cóż. No cóż.
Apollo.
Dobra, młody. Ty już se tutaj pograłeś. Ja myślę, że wy wszyscy ogólnie powinniście iść spać. Tak myślę i tak powinno być. Także oni sobie tutaj jeszcze pojedzą i tak dalej, i tak dalej. No właśnie o tym mówiłam, że to się tak teleportuje na tym stole, ale stół jest ładny. Ej, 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 no co człowiek zrobi? Nic nie zrobi. Dobra, młoda masz. I tutaj Karolina chyba skończyłaś, tak? Czy ty skończyłaś? Skończyłaś, bardzo ładnie. Dobra. Granie w gry wideo to może niekoniecznie, wiesz, ale no dobra. Chce się pobawić, to niech się bawi. To co, Matula, a ty byś usta tak otworzyła, co? Do tej swojej córeczki. Zapytaj się, co słychać. Co prawda Liliany ulubionym kolorem jest żółty, ale akurat tej, tej nie było w żółć. Zmieniłam jej też troszeczkę makijaż. Ale wygląda dobrze. Chociaż powiem wam, że Karolina chyba podoba mi się bardziej, ale no to już wiecie, subiektywne. Okej, to ty jak zjesz, to pójdź spać.
Hey, Fred.
Ten tam coś kombinuje. No i jeszcze Karolina nam tu została na nogach, ale zaraz przestanie być na nogach, bo ja jej powiem, żeby poszła spać, także chodź kochana. No i słuchajcie, chyba słyszymy się, jak już, no nie wiem, będzie rano czy coś takiego, zobaczymy. Bądź co bądź, nasze dzieci muszą się odchudzać. Zaplanowałam to i tak ma być, bo tu pupcie rosną, rosną i ledwo się w siedziska będą mieścić. E, także ja ich tutaj wszystkich dopilnuję, żeby spali, nie kombinowali, a my słyszymy się na następny dzień. Dobra, kochani, słuchajcie, jest siódma rano. Oni w ogóle to nie śpią już od czwartej, także ich troszeczkę poogarniałam tutaj. Śnieżka jest wykończona, bo jeszcze wyprała wszystko, posprzątała po nich i tak dalej. No ciężko, chociaż powiem wam, że oni też się garną. O, jakie to kochane.
Peru.
No dobra, to po, po, pogadaj z siorą, no co? Tak tylko będziecie od razu szły. Dobra, co nasze najmłodsze robi? A gada sobie. Też, też dobrze, też dobrze. Słuchajcie, już osiągnęła drugi poziom komunikacji, także ja tam jestem z niej dumna. Ale trzeba by... A ten co tam w ogóle robi? Aha, książkę czyta. Dobra, <laughs> nieważne. Ja bym chciała, żeby ją ktoś myślenia nauczył. Któraś tu... Nie, bo zaraz idziecie do szkoły. Dobra, to niech ona sobie tam z nim pogada, póki może.
Envoy Barovi.
O, tu dziewczyny się dogadają fajnie. Ja lubię, jak simi tak same z siebie czasem coś porobią. Także no. Pokaż ulubioną grę. Okej, okej.
Purple.
No a ty młody, nie, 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 nie idź, nie idź. Dlaczego ty mi chcesz rozrabiać? No ja cię kręcę. W ogóle jaki to jest rozgardiaż w tym domu. Słuchajcie, jak oni wszyscy zaczną gadać, to po prostu <laughs> tragedia. No ale dobra. No co ty robisz, młoda? Ja cię tylko na chwilę, nie? No tylko na chwilę. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodź tu. Układaj. Nie denerwuj mnie nawet. <laughs> Nie irytuj, człowieku. Ta idzie co? Ta idzie sprzątać, no. Też dobrze. Ta też by chciała to samo sprzątnąć. Ale dobra, miśki, wy idź ta do szkoły. Daj ta wy mi chwilę odpocząć. Ogólnie stwierdziłam, że Karolem nauczymy się programowania, słuchajcie. Także ma już drugi poziom, bardzo ładnie. E, Karoliną zaczęłam malować, ale no dopiero namalowałyśmy jeden portret i no nie był zbyt dobry, ale no... No, no, no zaczyna dziewczyna. Śnieżka jak układała kwiaty, to też nie była zbyt dobra. No i dobra, mamulka, chodź, oglądaj sobie telewizję, młoda może z tobą sobie obejrzy. No, a ty? Czy czemu ty nie idziesz do szkoły, dziecię drogie? Idź do szkoły. Coś nam tu dzwoni. Dobra, już nie dzwoni, pewnie ojciec. Ojciec, ty ich nie znasz, nie masz prawa ich znać, weź się odczep w ogóle. <laughs> No ale nie no, tak myślałam, co by tutaj zrobić, żeby jednak on te dzieciaki poznał. No i chyba mam plan, no bo przecież wiadomo, jak Śnieżka skończyła w pewnym momencie. Mam troszkę planów, ale no zobaczymy. Zobaczymy, czy uda mi się zrobić wszystkie pozy, które ja bym chciała zrobić. No to zacznijmy od tego. Chodź pooglądać z mamusią, nie zrozumiesz połowy, ale no cóż. Możesz jej porobić głupie miny. No, słuchajcie, matka sobie tutaj pogląda i zaraz zadzwonimy do ciotki. Znaczy jej przyjaciółki, dzieci ciotki. <laughs> I pójdziemy sobie troszeczkę poćwiczyć. Ja wam pokażę parcelę. No i mam nadzieję, że wam się spodoba. Ona tam wzięta jest oczywiście. Nie, nie budowałam jej, bo, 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 bo gdzie ja budować <laughs> parcelę? Nie, nie, nie. Oprócz tego domu to powiem wam, że zbudowałam zwykłe domki, ale poza tym to ja to tak średnio umiem budować, nie? Ale próbuję swoich sił. E, próbuję, próbuję, no i, no i jest dobrze. Chociaż wiecie co, kochani, patrzę, że ile tutaj jest nagrania i myślę, że chyba odchudzać się to będzie w przyszłym, tyg-, przyszłym odcinku. E, to nie jest tak, że ja to odwlekam <laughs> jak prawdziwą dietę, ale, ale widzę, że już chyba jest wystarczająco minut. O, poczekajcie, pomoc przyjaciela. A, dobra, tam. Po-, pomóż żeś mu pogorszenie ocen małe. Oj, niedobrze. E, także, moi drodzy, słuchajcie, odchudzać się będziemy w przyszłym ty-, odcinku i tygodniu pewnie. Także słuchajcie, do usłyszenia. Pa, pa.